A więc słuchajcie, dopadło mnie grypsko, dlatego ja nie pokazuję się wam w kamerze, ale muszę tego kurczaka upiec. Miał być inny plan, ale po prostu nie mam na to siły. Ale my go upieczymy troszeczkę w inny sposób. Rozgrzewam patelnię, słuchajcie. I skórą do góry dajemy całe kitko. Zobaczcie sobie. Ok. Teraz, słuchajcie, wlewam całą tą marynatę. Tak. Proszę mi wybaczyć ten syf, ale naprawdę nie mam siły. No i słuchajcie, na razie to sobie tak obsmażymy. Słuchajcie, do mięsa teraz wrzuciłem krojoną cebulę, natkę pietruszki zieloną i paprykę. No i teraz musimy czekać, aż to wszystko ładnie odparuje. Zrobi się delikatny sosik. Ja tego, słuchajcie, już nie będę gotował nic do tego, bo nie mam na to siły. Muszę po prostu tylko skończyć to gotować i kładę się spać i pocić. Cześć wszystkim. Słuchajcie, na dworze mamy dzisiaj minus 11 stopni. A my zrobimy sobie dzisiaj nadziewane kotlety ziemniaczane na obiad z jakimś dodatkiem. Co potrzebuję? Słuchajcie, potrzebuję tak, ugotowane ziemniaki. Tutaj mam pół kilograma. Do tego, słuchajcie, dla poprawienia smaku potrzebuję majeranku, niezbyt dużo. I potrzebuję to wymieszać. O. Tak, słuchajcie, na szybko. Ok. Potrzebuję mąkę ziemniaczaną. I teraz tak, gdzieś tu miałem, słuchajcie, łyżkę, ale to nic, wyciągniemy sobie z szuflady nową. Ciasto robimy podobnie jak na śląskie kluski, z tym, że to ciasto musi być trochę lżejsze. O. Do tego ciasta wyjątkowo potrzebuję jedno jajko.
Już sobie tutaj ogarniamy. Wiecie, moje gotowanie to nie jest takie jak tam ci wszyscy fachowi kucharze i tak dalej. Potrzebujemy tak, świeżo zmielonego pieprzu do doprawienia ziemniaków, czyli naszych kotletów przyszłych. Ile lubicie, tyle dajcie. Myślę, że tyle wystarczy. Soli nie dodaję, ponieważ ziemniaki były gotowane w osolonej wodzie. No i teraz tak, słuchajcie, dodajemy mąkę ziemniaczaną, ale mniej niż do klusek śląskich, czyli tak jak dzielimy to na cztery i tą jedną czwartą powinniśmy wypełnić mąką ziemniaczaną. Tu w tym przypadku tej mąki dajemy dużo mniej. No i teraz, słuchajcie, musimy zarobić ciasto na gładką, jednolitą masę. Chcę umyć. Ok. No i teraz, słuchajcie, pod przykrywką damy temu ciastu odpocząć około godzinki, a w międzyczasie będziemy przygotowywać sobie nasz farsz. Mąkę możemy odłożyć na bok, ciasto na bok. Teraz słuchajcie, czym będziemy nadziewać? Już Wam mówię. Nadziewać będziemy serem mozzarella. Musimy go, gdzieś tu miałem, słuchajcie, sitko. Ok, jest. Musimy go dobrze odsączyć na sitku. Mamy tutaj jeden kawałek. A moja kuchnia, wiecie, ona nie była pomyślana do nagrywania filmów, więc mam tak jak mam, ale najważniejsze, ok, najważniejsze, że wszystko, słuchajcie, widać. Dobrze. Teraz kolejna rzecz. Będziemy robić również do tego sos grzybowy. Ja już tutaj sobie przygotowałem wcześniej, słuchajcie, podsmażone grzyby, ale teraz tak, podpalimy gaz. Do grzybów wlejemy, słuchajcie, wodę. W moim przypadku są to podgrzybki. I musimy to zagotować. Ile podgrzybków? Tyle, ile lubicie, słuchajcie.
Beluś, nie wolno. W międzyczasie, słuchajcie, przygotujemy sobie zasmażkę na maśle. Zmniejszymy gaz, ok. I teraz tak, słuchajcie, mamy tutaj masło. Gdzieś tu miałem ten mój nóż. No i słuchajcie, pół takiej kostki masła do garka. Czy 1/3, no w zasadzie 1/3. I stawiamy to na gazie. W ostatnim tygodniu byłem, słuchajcie, chory na grypę i po prostu no, nie miałem siły niczego robić. Leżałem z temperaturą, więc dopiero dzisiaj jest taki dzień, gdzie mogę znowu cokolwiek ugotować. A ponieważ jest zima, połowa lutego, <clears throat> przepraszam, wczoraj jeszcze udało mi się, słuchajcie, poobcinać drzewka i pobielić pnie. O, zobaczcie, ładnie nam się tu masełko roztapia. Ja nie chcę tego robić na takim, wiecie, dużym ogniu, bo to nie o to chodzi. O, zobaczcie, ładnie tu elegancko nam się roztapia masełko. I teraz tak, słuchajcie, do zasmażki dodamy również majeranku. Ja wiem, że zaś mnie ktoś tam zruga za to, ale dodamy tego majeranku. Tak mniej więcej pół małej łyżeczki takiej do kawy. Chodzi o to, żeby poprawić, słuchajcie, ten smak tego wszystkiego, tak? No i teraz, słuchajcie, ja chcę, żeby ta zasmażka była jak najbardziej żółta, żeby się fajnie komponowała z naszymi kotlecikami. Dodamy tutaj kurkumy. Tak, wiecie, dwie szczypty maksymalnie. Ok. I dodamy, słuchajcie, mąkę pszenną 450. Na razie jedną łyżkę.
No i musimy teraz, słuchajcie, to ładnie zasmażyć. O, możemy jeszcze dodać pół łyżki. W zupełności wystarczy. Dobra. I teraz to musimy, słuchajcie, zasmażyć. Tutaj, słuchajcie, nam się nasze grzybki robią ładnie, elegancko. Ok, możemy jeszcze drugie pół łyżki dodać. Ja zawsze tak, słuchajcie, dodaję stopniowo tej mąki, bo czasami, wiecie, zrobi się tak, że zrobi nam się jeden glut, a my chcemy, żeby to była gładka, ładna, słuchajcie, zobaczcie, taka emulsja. I tak musimy to zrobić. Teraz zmniejszę ogień i będziemy to jakieś parę minut, 2-3 minuty maksymalnie zasmażać. O, zobaczcie sobie. Nie wiem, czy to tam wszystko fajnie widać w kamerze, ale staram się. Dobra, zmniejszamy na minimum. Zmniejszamy na minimum. O, zobaczcie sobie. Ładna emulsja nam się tutaj robi. Woda jeszcze troszeczkę z masła odparuje i będzie idealnie. Teraz zobaczcie. Tutaj nam się nasze grzybki ładnie z cebulką <clears throat> już podsmażyły, bo ja to zrobiłem wcześniej. Muszę teraz odparować z nich maksymalną ilość wody. O, zobaczcie. Do naszej zasmażki już niczego nie dodajemy. Będziemy stopniowo dodawać teraz to, co mamy tutaj na patelni. Zobaczcie sobie. Zaś mnie tam jakieś kucharze na pewno zrugają, że to tak się nie robi, że tak ma nie być. A ja wam mówię, że tak ma być. Zobaczcie. Stopniowo. I od razu to mieszamy. No i teraz tak, zasmażka zrobiła nam się teraz fajna, taka gęsta, glutowata. I możemy przelać całość naszych grzybków do naszej zasmażki. Zobaczcie.
Wszystko tutaj ląduje w zasmażce. I musimy to, słuchajcie, teraz dobrze wymieszać. To ma być gęsty, naprawdę gęsty sos. Tutaj mi troszeczkę wyszedł za gęsty, więc ja dodam wody. To będziecie widzieć też według siebie, słuchajcie, jak to tam wygląda u Was. U mnie tak się stało, że no muszę tej wody troszkę jeszcze dolać. O, ok. Jeszcze troszeczkę dodamy. To niczemu nie zaszkodzi, wręcz przeciwnie. Za chwileczkę będziemy próbować smak. Ok, zobaczmy. Nic nie trzeba dodawać, słuchajcie. Oprócz odrobiny pieprzu. Soli jest wystarczająco dużo. I teraz na małym ogniu, słuchajcie, będzie sobie to tak pyrkało, aż przejdzie fajnie smakami. Od czasu do czasu po prostu zamieszamy. Jak sos się zrobi, cała ta reszta, ja sobie ogarniam kuchnię, do Was wracam. A więc słuchajcie, działamy dalej z naszym obiadem. Mam tutaj jedno jabłko, które zetrę na grubych oczkach razem ze skórą. Ok. Teraz słuchajcie, mam tutaj kiszoną kapustę, którą już delikatnie przepłukałem, żeby nie była zbyt kwaśna, i należy ją przesiekać na mniejsze.
No więc teraz słuchajcie, zobaczmy, cośmy tutaj upichcili. Ja już tu zacząłem jeść delikatnie. Smażymy te kotlety, słuchajcie, na złoty kolor. Zobaczcie, jak pięknie mozzarella nam się tu ciągnie. Do tego sosik. Rewelacja. Surówka. Bomba. Marynowana cebulka. Tam na filmie w pewnym momencie, słuchajcie, wyłączył mi się mikrofon, nie wiem z jakiego powodu, ale się wyłączył. Więc chcę Wam tylko podpowiedzieć, że po uformowaniu tych kotlecików w głębokim oleju smażymy na złoto z dwóch stron. Podajemy na talerz, na który wykładamy sobie surówkę, którą żeśmy zrobili, marynowaną cebulkę, wykładamy sos, na to kładziemy nasze kotleciki i możemy konsumować. Ja Was zachęcam do tego, żebyście robili takie rzeczy, bo to jest proste, smaczne i przede wszystkim bardzo syte. Czyli dwa takie kotlety na dorosłego człowieka w zupełności wystarczą, żeby się najeść. Przepyszne. Koperek tu swoją robotę też robi. No powiem Wam, rewelacja. Jeżeli ktoś lubi, do tego lampka białego albo czerwonego wina wytrawnego i macie obiad jak tralala. Naprawdę wykwintny. To nie jest taki obiad, wiecie, byle jaki, tylko naprawdę wykwintny obiad. Jak długo smażymy te kotlety? Po 2 minuty z każdej strony. W zupełności wystarczy. Chodzi o to, żeby one się zrumieniły i żeby się rozpuścił ser mozzarella, ponieważ ziemniaki już i tak były gotowane, więc one się szybko robią. Życzę, słuchajcie, wszystkim smacznego. Próbujcie. Róbcie takie dania. Tutaj kot szaleje oczywiście na parapecie. Jeżeli zrobicie takie coś, dajcie znać w komentarzu, czy Wam to smakowało, czy nie. Jeżeli możecie, dajcie tam te łapki w górę, wiecie, te dzwonki naciskajcie i całą tą resztę.
A ja będę dalej dla Was gotował, robił inne różne rzeczy, te, które robię. No jest na razie zima, więc zajmuję się kuchnią, domem. Wszystkiego Wam też nie nagrywam, bo nie ma to sensu. Nie będę Wam całego życia mojego opowiadał, ale te rzeczy ważniejsze na pewno na kanale się znajdują. Do zobaczenia, do kolejnego filmu.